Cześć, witaj w pierwszym filmie z mojej ulubionej gry na telefon. Obecnie zaniechałem grania w Brawl Stars na rzecz właśnie tej gry. Dlaczego ona mi się spodobała? Na pewno, no, masz satysfakcję i ogólnie nie jest ona pay to win. Jak ludzie piszą, że jest pay to win, jak ja w 3 dni gram i jestem top w moim klanie, jestem top graczem tego świata, grając co trzeci dzień, to nie wiem. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, odbierzemy questy. To są wszystkie sobie zrobiłem. Odbierzmy sobie golda. Odbierzmy sobie wszystkie zrobione jednostki, bo tu szkoliłem jednostki. No i ponad 100 tysięcy siły. Bardzo się cieszę. Wyszkolimy 200 taranów. Ulepszonych strzelników. Boże. Nie mamy kamienia. Poradźmy. Ja przez 3 dni jestem na tyle zaawansowany i zebrałem na tyle dużo przedmiotów, na tyle bardzo dbałem o to, że nie mam ani jednego kamienia. Mam milion drewna, milion tego, ani trochę kamienia. No niedobrze. Ale na kamień też będzie za sposób. Na razie wejdźmy sobie dokładnie w to miejsce na 4 questy zrobione, 100 tysięcy surowców w mieście. No i spoko nagrody. Praca w drużynie. Pomóż. 100 tysięcy siły osiągnięte. 4 klucze. No to robimy opening. Haha. Teammateów. 10 levelu gospody. No i otwórzmy. Pierwsza.
Ujdzie. Druga skrzynka. No, monety z expem i żywność. O, dużo żywności. No i posiadasz już tego dowódcę. W zamian smoczego lansjera raz 10. Mam, ale to nic. O, Centurion. Świetnie. No i dropliśmy postać. Oj, rzeźby Gajusza Mariusza. Gajusza Mariusza. Trynkiewicza, Gajusza. Wiecie, to jest 5. Jeszcze wejdzie. O Jezu, obóz drwali 112 tysięcy. No i niestety wyślę. O, jeszcze jeden quest, co jest? Gdzie on jest? Taniec przyjaźni. Albo za siłę, albo za te drewno. Wyszkolenie jednostek, wow. Klucz złoty. Złota skrzynka. Kurde, ale ta wartownia już wszystko jedzie. Wyjdźmy do gospody. No i otwórzmy złotą skrzynię. Uwaga. Rzeźba Matyldy Flandryjskiej razy 5, czyli jeszcze 5 tych rzeźb i będę miał postać nową. Dobra. Widzimy się po króciusieńkiej przerwie, paru sekundowej mamy w tej gierce. Na pewno trzeba szkolić jednostki, lecz mnie na to oczywiście teraz nie stać. Pewno do czwartego poziomu, bo piątego nie znajdzie mi. Metr od mojej chaty. 26 kilometrów. No i to jest, nie gadaj, że to jest na terenie jak no i nie dostanę do tego. Poszedłbym po to, ale złoże wyższe nie daje nic. Dlatego wyszukam po prostu level, załóżmy trzeci. I to będzie już blisko mojej chaty. 4 kilometry, no to idziemy. No i wyślę akurat całe 17 tysięcy jednostek. Nowe oddziały. <clears throat> No nawet 19 210. No i niech idą.
We must conquer or die.
Jeżeli będzie wydzielał mobilizację młodszy lotar, to ja idę do tego minigdyla.
We must conquer or die.
No okej.
Dobra, to my idziemy powoli, bo się zgrzejemy.
No to okej.
Zamiast dobiegli.
Przepraszam za te pierdolone niedogodnienia, ale będzie się drzeć każdy mi to 10 sekund. Ani się do mnie nie odzywa, jak nie nagram, ale jak nagram, to kurwa wszyscy, cała banda, kurwa, cały dom się na mnie rzuca. Bo wtedy akurat każdy się na mnie żyć. Pierdolę. Ile trwa ta mobilizacja? Na tego słabiaczka. Ja pierdolę. Chłop robi półgodzinną mobilizację. Po nic. Dla beki chłop se robi tak jak same jednostki, tylko mnie są w stanie to zabić. 12 tysięcy wystarczy jednostek drugiego poziomu, jak ja mam pierwszego i drugiego, łącznie 20 tysięcy. Nowa wiadomość, co my tu mamy? Odłączono pewnie od mobilizacji, czy nagle... No tak. Tak próżowane 150 punktów akcji miałem, no to niby straci. I to prawie codziennie parokrotnie trzeba po prostu weryfikować troszeczkę kamienia, minimalnie żywności i parę expa. Możliwe, że mi gierkę wywali, bo zwykło tą gierkę teraz skraszować w takim momencie, a nie, nie kraszuje. I tu trzeba po prostu w dobrej kolejności. Raz, dwa i trzy. Ok. You pass. I dostaję nawet w miarę nagrody. Moje wojska idą, będziemy zbierać głaz. A co słychać w mieście? No w mieście póki co powolne ulepszenia.
A nie muszą być powolne. Nie zrekrutujemy nic. On chłop anulował mobilizację, bo zobaczył, że sam może i dojechać. Wyszkolę zwykłych jeźdźców. Bo nie jestem biedakiem. Dobra, chyba kupię sobie po prostu głaz. No, za 40 koła tego. Chyba kupię. Bo to za darmo. Dobra, kupię. No i teraz wchodzimy do najprościej na świecie do przedmiotów. No i tu mamy wszystko. 37,5 tysiąca razy 3. Użyj. Użyj. 38 tysięcy. 11. No nie mamy do Capgar. No i nie będę marnował tych. Użyję 31 tysięcy tutaj. Jeszcze zbierzemy ten kamień, trochę złota. Zakup przedmiotu, o, to jest ciekawe. O, i będzie skrzyneczka kolejna. 7,5 tysiąca kamienia na mapie. To zaraz to będzie zrobione. Nasza jest produkcji żywności. No Jezu. 5 brakuje.
Paweł, nagrywasz?
Tak.
Aha.
Aha. No i dobra, odbieramy. Mamy kolejne. 100! 100 <gasps> klejnotów! Złoty klucz i magiczny chest. Ale zagodziała była ta skrzynka strasznie. Czy ja robię mobilizację zaraz? Jeszcze szybko do gospody otwieramy tę skrzynkę ze złota. Please. O mój Boże. Trzy Jezu.
Gdzie? O dziwo, 40 kosztuje kupienie jednego srebrnego klucza, 300. A najgorsze jest to, że te złote skrzynki jest co 3 dni. Co 3 dni jest. Kup co żywność se. Jak teraz wywaliło, no to niestety koniec filmu. No wywaliło, skraszowało gierkę. W kolejnych filmach na tym kanale właśnie że film wam się spodobał. Widzimy się za niedługo. Siema.